Moi kochani jachtomaniacy, zapraszam Was na kolejne stanowisko polskiego producenta, polskiej stoczni firmy Northman, która obchodzi w tym roku 30-lecie swojej działalności. W tej chwili pokażę Wam dwie wspaniałe jednostki. Z tej strony mamy 13-metrowy Trawler 1300, jak widzicie w trzech wersjach: diesel, hybryda, prawdziwa hybryda, czyli diesel plus elektryk i trzecia wersja elektryczna, oraz Northman Trawler 1050, czyli 10-metrowa jednostka, która również oferuje ten jacht w trzech wersjach: diesel, hybryd i elektryczna. Te łódki, które będę za chwilę Wam prezentował, to są tak zwane trawlery, więc zobaczcie, jak bardzo fajnie marketingowcy firmy Northman wymyślili hasło reklamowe Trawler Your Story. Bardzo sprytne. Moi drodzy, jesteśmy już na pokładzie Trawlera 1300 13-metrowej jednostki. Przedstawiam Wam przedstawiciela marki Northman, czyli Jakuba.
Grzeszuk Jakub, bardzo miło.
Może zanim zaczniemy, kilka słów na temat marki Northman.
Znajdujemy się w bajecznym miejscu w Polsce, na północy Mazur, w Węgorzewie. Znajduje się tam nasza firma. W tym roku obchodzimy 30-lecie marki. Zaczynaliśmy od jachtów mazurskich. W tym momencie produkujemy jachty żaglowe, jachty motorowe z charakterystyczną linią Trawler. Linia Trawler jest to linia jachtów bardzo dzielnych w warunkach morskich, osiągających wyższe prędkości niż jeżeli zwykłe jachty wypornościowe. Oczywiście potrzebnym jest do tego założenie większych silników. Akurat na jednostce, w której się znajdujemy, Northmanie 1300 Trawler, możemy zamontować pojedynczy silnik o mocy maksymalnej 370 koni. Jest to jednostka Yanmara V8. Ta jednostka pozwala rozpędzić się do prędkości 20 węzłów. Jak również możemy założyć dwa silniki 110 lub 2 razy 250 koni. Wtedy osiągniemy prędkość maksymalną do 23 węzłów. Aczkolwiek wiadomo, to jest typ jednostki, który pozwala uzyskać taką prędkość, ale nie jest to prędkość, która jest cały czas używana. Jest to po prostu prędkość, którą mamy możliwość wykorzystać, jeżeli potrzebujemy.
Przelotowa, nie? Taka.
A tak naprawdę taki, nazwijmy to cruising speed tego jachtu, no to jest około tam 15 węzłów i jest to wtedy bardzo przyjemna żegluga. Co jest najważniejsze, jest to bardzo duża autonomia. Możemy mieć tu dwa zbiorniki po 500 litrów paliwa, co nam daje bardzo duży dystans, który możemy pokonać. W warunkach morskich jest to super, super ważne.
Powiedzmy proszę, bo wspominałeś o tych silnikach, ustrukturyzujmy wiedzę, to są silniki stacjonarne, a nie zaburtowe, prawda?
Tak, tutaj mamy tylko i wyłącznie silniki stacjonarne na wale, tak zwanym. Jest to prosty wał zakończony śrubą. Są to jednostki, które są bardzo, bardzo ekonomiczne.
I rozumiem, że te silniki stacjonarne dotyczą zarówno tej jednostki 1300, jak i tej 1050, którą za chwilę będziemy prezentować, prawda?
Tak, jak najbardziej, aczkolwiek na 1050 czy 1050, to jest taka potoczna nasza nazwa 1050 produkcyjna, na 1050 mamy silnik również stacjonarny, tylko ze względu na ograniczoną przestrzeń w komorze technicznej musieliśmy zrobić tak zwane rozwiązanie V-Drive.
Mhm. Okej.
Czym one się charakteryzuje?
Mhm.
Wał wychodzi do przodu i jest skierowany pod silnikiem w stronę jakby pawęży rufowej.
Okej, to jest ta różnica. O rufie tego statku wspominałeś poza kamerą, że to jest taki kluczowy element tego jachtu i kluczowy wyróżnik, tak? Powiedzmy, czym się właśnie ta część jachtu charakteryzuje?
Tak, tu akurat jeżeli chodzi o to rozwiązanie, to mamy bardzo, bardzo wyjątkowe rozwiązanie na obu jednostkach. Jest to specyficzne rozwiązanie dla naszej marki.
Mhm.
Nie zauważyłem jachtów, na których występowałoby takie rozwiązanie.
Okej.
Czym to się charakteryzuje?
Mhm.
My na swoich jednostkach montujemy drabinkę wejściową na flybridge czy na sandek, potocznie nazywając, z przodu.
Mhm. Mhm.
Co to daje? Daje to, że jest to bardzo bezpieczne wejście.
Okej.
Sternik widzi, co robi załoga, czy wchodzi, czy schodzi, tak więc panuje cały czas nad sytuacją i daje nam to pełną możliwość adaptacji kokpitu i pełną możliwość modyfikacji kokpitu.
Mhm.
Nie mamy w środku kokpitu, jak na większości jednostek jest, drabinki wejściowej.
Aha, rzeczywiście.
Jeżeli weźmiemy to wszystko w jedną całość, to mamy kokpit z mesą połączonym na jednym poziomie,
Mhm. Który jest ogromny.
który jest ogromny.
<laughs> Robi wrażenie.
Słuchajcie, mamy tutaj 4 metry na 3,5 metra.
Mhm. Staram się bardzo tworzyć dla Was coraz to lepsze treści, używając lepszych kamer, lepszych mikrofonów, innego sprzętu poprawiającego jakość odbioru. Staram się kreatywnie podchodzić do nowych treści i pokazywać Wam to, czego oczekujecie. Jestem Wam ogromnie wdzięczny, że mnie oglądacie. Sprawilibyście mi jednak wielką radość, jeżeli kliknęlibyście subskrybuj oraz like pod filmem. Jedynie 5% oglądających subskrybuje kanał. Proszę Was, jak żeglarz żeglarza, kliknijcie subskrybuj. Was to niewiele kosztuje, a mi da power i motywację do dalszego nagrywania ciekawych filmów.
Zaczynając od stolika kokpitowego, który ma 3 miejsca, możemy go postawić w tym miejscu, przesuwając kanapę. Wow.
Czy wy to widzicie? No niesamowita kompatybilność tej części rufowej jachtu.
To jest najlepsza pozycja do żeglugi morskiej. Jest to bardzo bezpieczna pozycja, mamy zamknięty kokpit, bardzo bezpieczny, ale dalej mamy możliwość jakby korzystania z jego walorów. Wspomniałeś o grillu.
Ja może przejdę tutaj. O.
Nie musimy stawiać grilla, bo mamy własny.
Mhm.
I tu jest ta część też kambuzowa, zlew. Pod spodem mamy bakistę na...
Szafkę, która może być również lodówką, ponieważ mamy tutaj drugą lodówkę zewnętrzną,
Okej. Zobaczcie.
która daje nam możliwość trzymania zimnych napoi na zewnątrz bez konieczności wejścia do mesy, którą mamy bardzo blisko na tym samym poziomie, nie musimy nigdzie chodzić. To chciałbym Wam pokazać teraz możliwość albo możliwości naszej kanapy. Chcąc pokorzystać ze słońca, możemy sobie odsunąć tą kanapę, możemy usiąść i podziwiać widok.
Okej.
Możemy również tak płynąć. Możemy postawić sobie stolik w tamtym miejscu.
Takiej kanapy to tutaj jeszcze szczerze nie widzieliśmy, a widzieliśmy już tutaj kilkadziesiąt jachtów, więc to jest naprawdę innowacyjne rozwiązanie, stworzone, jak rozumiem, tylko przez Northmana, polską firmę, tak? A nie może też służyć, nie wiem, do miejsca do przebierania, tak? Jeżeli się przesunie tutaj tą kanapę, tu mamy skuter, można się łatwo przebierać, ubierać jakieś, nie wiem, do nurkowania, do snorkingu sprzęt. Jest to mega ergonomiczne rozwiązanie.
Kolejnym elementem, który zawsze nie ma miejsca na jednostce, jest tak zwany trap. Wykorzystując miejsce, które stworzyła nam platforma, wykonaliśmy specjalną bakistę, w której możemy sobie zmieścić bez żadnego problemu taki trap.
I tam widzę też miejsce na butlę gazową, tak?
Tak, i jest to miejsce po prostu na butlę gazową. Ona też musi spełnić swoje normy, tak więc wysunęliśmy ją jak najdalej.
Ogromna bakista, czyli oprócz tej kanapy, którą nazwaliśmy Transformers, to mamy jeszcze gigantyczną bakistę na trap. Rzeczywiście ta część rufowa robi tutaj ogromne wrażenie. Jest tutaj taka wielka przestrzeń i na żadnym jachcie, nawet ciut większych, tak, 15-metrowych, 16-metrowych, nie widzieliśmy tak dużej części rufowej, więc jest to ogromna zaleta tego jachtu. Ok, mamy już omówioną część rufową, to co, zapraszamy do części salonowej.
Tak jak powiedziałem, jest to na jednym poziomie, możemy sobie płynnie przejść, możemy funkcjonować tak naprawdę w obu przestrzeniach i czuć się jakby na jednej przestrzeni. Zaczynając od początku, wita nas jakby duża lodówka, prawie że domowa.
Też w fajnej stylistyce, nie? Bo to jest wszystko takie czarne, bardzo dobrze się komponuje. Taka męska stylistyka, powiedziałbym, która mi bardzo odpowiada. I tutaj też zamrażarka, tak? Na dole.
Tak, przestrzeń możemy sobie również powiększyć.
Tworząc taki barek i tutaj barman może stać i wydawać drinki w tym miejscu.
Tak, możemy go tak nazwać. W opcji oczywiście mamy tu specjalne miejsce przygotowane na ekspres do kawy, schowek na sztućce, dużo szafek. Co ciekawe, przygotowane mamy miejsce na zmywarkę do naczyń, na pralkę na dłuższe wyprawy, co jest bardzo, bardzo ważne. Na tym jachcie występują tu szafeczki, aczkolwiek to już jest też przygotowane po prostu miejsce kompaktowe, aby takie urządzenie zmieścić.
Znalazło się miejsce oczywiście na telewizor też.
Czasami jest to ważny element na jachcie.
<laughs> Tak. I tutaj oczywiście zlew też Zakrywany po tej stronie, druga część, czyli taki dzielony, współdzielony, zlew podzielony, dwukomorowy.
Tak, dwukomorowy przydaje się.
Też jest wygodna część. Okej.
Stolik. Mamy bardzo dużo miejsca, spokojnie cała załoga na rejsie jest w stanie się tu zmieścić, ale żeby nie trzeba było wychodzić, czy chcielibyśmy jakby mieć bardziej ergonomiczne przejście, tą część oczywiście możemy sobie złożyć i wtedy mamy dwa stoliki. Czasami przy żegludze nie potrzebujemy aż takiej dużej przestrzeni w jadalni.
I to znowu jest takie unikatowe rozwiązanie, bo zazwyczaj stoliki rozkładane są w tą stronę i nie ma tego przejścia po środku, a to jest ponownie rzecz, która ułatwia przemieszczanie się tutaj mieszkańcom na tym jachcie.
Tak. Dodatkowo ten stolik ma opcję składania, oczywiście może być to dodatkowa dwuosobowa koja.
To powiedzmy coś troszkę o naszej sterówce, która jest, widzę, tutaj pięknie obita, wygląda to jak Lamborghini.
Jest to wykonane całkowicie przez nas. Jeżeli się podoba, jestem bardzo dumny z naszych tutaj inżynierów i naszych.
Tak. Jeszcze raz podkreślę, że to taka męska charakterystyka, bardzo, bardzo do mnie przemawia ten sposób obicia. Powiedzmy, co tutaj mamy. Mamy duży, duży ploter i centrum sterowania.
Generalnie wszystko zależy od specyfikacji jednostki. Na ten moment jest to oczywiście duży ploter Garmina, 12-calowy, manualna manetka, dwa stery strumieniowe, rufowy i dziobowy, sterownik od Webasto. Cała instalacja jachtu, wszystkie urządzenia i elementy, którymi musimy sterować, autopiloty, monitor baterii, monitor jakby wszystkich zbiorników i tak dalej. Wszystko znajduje się w ploterze, nie mamy dodatkowych tutaj jakby zegarów.
Ale widzę, że tu jest bardzo fajna wizualizacja całego 13-metrowego jachtu oraz takie drobne lampeczki, które nam pokazują, co w danym momencie jest używane przez jacht, tak?
Tak. Tak, to są takie manualne to może złe słowo, ale to są lampeczki, które pokazują po prostu, co jest włączone w danym momencie na jachcie. Światło nawigacyjne, światło kotwiczne, światło rufowe i światła oczywiście podwodne. Co jest ważne, mamy wyjście tutaj na półpokład przy sterówce, przejście od razu otwieralne na ewentualną marinę. Jednak jest to bardzo, bardzo istotne przy cumowaniu jednostki w dość ciasnym porcie, jednak skipper ma tam dość duże znaczenie, a musi mieć możliwość szybkiego zareagowania.
Rzeczywiście zwróćcie uwagę, że tutaj przy tych relingach mamy tutaj wyjście z półpokładu i bardzo szybko, zobaczcie, z tego miejsca skipper jest w stanie zejść do mariny. Też mega ciekawe rozwiązanie. To już jest kolejna, chyba trzecia czy czwarta rzecz, której Northman zaskakuje takimi przemyślanymi, bardzo praktycznymi rozwiązaniami. Zwróćcie uwagę, moi drodzy jachtomaniacy, tutaj w tej części salonowej każde okno jest wyposażone w taką wysuwaną część. Zarówno to okno, jak i to drugie, i po drugiej stronie tak samo, co oczywiście daje nam bardzo tutaj dużą możliwość przewiewu i wentylacji tego pomieszczenia. Oczywiście mamy też okno dachowe i każde okno jest wyposażone również w podnoszoną i chowaną roletę.
Taką roletę możemy zamontować również tutaj w tej części górnej. Dzięki temu, nocując na przykład w marinie, jesteśmy w stanie całkowicie zaciemnić tą część salonową i odciąć się od zewnętrznych czynników w marinie i spokojnie spać w tej jednostce. Jeżeli mamy tutaj obniżone stoły i zrobiono z tego dużą leżankę i ktoś nocuje w tym miejscu, to jesteśmy w stanie całkowicie zaciemnić tą przestrzeń. Czyli kolejne bardzo fajne rozwiązanie przez Northmana. Chcę dać Ci mikroradę. Jeśli chcesz kupić nowy sprzęt elektroniczny lub AGD, to nie rób tego. Przynajmniej teraz. Nie marnuj bezsensownie pieniędzy. Najpierw przetestuj i wypożycz sprzęt, którego potrzebujesz. Jest to bardzo wygodne, proste, praktyczne i bezpieczne rozwiązanie. Taka platforma jak chociażby polskie Plenty ma gigantyczny wybór sprzętu i łatwy proces zamawiania oraz zwrotu. Z moim kodem afiliacyjnym i kodami rabatowymi, które zamieszczę w opisie filmu, będziesz miał aż 15% rabatu. Szanuj swoje pieniądze i zajrzyj na ten fenomenalny polski startup Plenty już teraz. Schodzimy sobie teraz do części pod pokładem. I powiedz, Jakub, czym ona się tutaj charakteryzuje?
To jest tak zwana kabina armatorska. Tutaj znajdziemy oczywiście szafkę na jakieś fajne ubranka, każda przestrzeń jest wykorzystana. Coś dla kobiet, dla żony skipera, to jest dość ważne.
Czyli taką toaletkę.
Na jednostce mamy 3 kabiny i 2 toalety z prysznicami. Tak więc jest to dość dużo miejsca na taką wielkość jachtu.
Tak, rzeczywiście.
Tutaj na tym jachcie, tak jak wspomniałem, tego nie ma, ale możemy sobie zrobić jakby dodatkowe wejście do kabiny prysznicowej z kabiny armatorskiej.
Okej, w tym miejscu.
Tak więc wtedy po prostu armator, czy jest sam, czy jest z partnerką, żoną, może mieć po prostu prywatną toaletę z prysznicem, a goście mają swoją oddzielną. Jest to dość wygodne przy żegludze.
I w takich miejscach ważne są detale i tutaj wspominałeś chociażby o tych klamkach, prawda? Powiedz, z czego one są zrobione.
Oczywiście są wykonane ze stali nierdzewnej, ale są pełne w środku.
Dobrze, i teraz zapraszamy do drugiej kabiny.
Drugiej kabiny. Kabina rufowa na lewej burcie i symetryczna kabina na burcie prawej.
Powiedzmy, ile osób tutaj może przenocować na tym jachcie?
Tak jak wspominaliśmy, ten stół w mesie jest składany, tak więc tam mogą dojść nam dwie osoby, aczkolwiek tak najwygodniej do żeglugi jest to 6 osób. Ze względu na umieszczenie w kabinach. Są to wtedy bardzo przestronne miejsca, wszyscy mają swoją kabinę, szafeczki. To jest najrozsądniejsza ilość na taką jednostkę.
I przechodzimy na dziób. Powiedz, Jakub, czym tutaj dysponuje ta jednostka na dziobie?
Mamy tu oczywiście wiele miejsc, gdzie możemy korzystać z piękna natury.
Pierwszą mamy leżankę, siedzisko, możemy również sobie usiąść tutaj w części dziobowej. Co warto podkreślić na tym jachcie, jest to jednostka jakby przystosowana do warunków morskich, tak więc gdzie nie spojrzymy, mamy wszędzie bardzo dużo relingów. Cały czas mamy po prostu możliwość złapania się czegoś, co jest bardzo, bardzo istotne na takich jachtach.
A jeżeli chodzi o taką część wypoczynkową, relaksacyjną, bardzo podoba mi się to rozwiązanie, że tutaj oprócz tego, że jest materac, to jest jeszcze taka mała kanapa. Zazwyczaj to jest płaska powierzchnia, nie? A to jest jeszcze kanapka dodana z cup holderem.
Tak, ale jak zauważysz jednak, jak eksplorujecie jakieś akweny i tak dalej, to jest taka najlepsza pozycja.
Tak.
Taka najbardziej wysunięta na dziobie, najmniej przeszkadza i jakby możemy z tego naprawdę wtedy w pełni, w pełni korzystać.
To też pokazuje to, że Northman cały czas siedzi w naszych głowach, w głowach klientów, bo cały czas myśli tak samo jak my, nie? Czego byśmy chcieli tutaj na takich jednostkach. Więc znowu tutaj mamy cup holdery, dwa cup holdery po lewej i po prawej stronie. Mega wygodna tutaj talerzanka, oczywiście pewnie wielka bakista.
To jest tak, akurat bakista <clears throat> dziobowa, tak zwany lub kotwiczny, gdzie mamy miejsce na łańcuch i jakieś tam dodatkowe rzeczy, które są potrzebne głównie przy cumowaniu, czy głównie przy korzystaniu jakby już takie technicznie bardziej.
Tutaj z przodu mamy wlew do wody, tak?
Tak, jest to wlew do wody i oczywiście winda kotwiczna. Ona jest na pilota bezprzewodowego. Możemy jakby obsługiwać ją oczywiście z miejsca sternika, aczkolwiek możemy przyjść z pilotem, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok i jednak nad tym panować w pełni.
Jak duży zbiornik wody tutaj mamy?
To jest ciekawostka, ta jednostka może mieć 4 zbiorniki po 500 litrów.
Aż 4. O.
Tak, i kwestia, jak dopasowujemy ten jacht do danego akwenu. Wiadomo, w warunkach morskich zbiornik na fekalia nie jest nam aż tak niezbędny. Jest nam niezbędny w marinie, gdzie nie możemy jakby pozbyć się tych fekalii. Tak więc tam musimy jakby mieć to wszystko zamknięte i korzystając z tego właśnie musimy to robić w ten sposób. W warunkach wód śródlądowych akweny wymagają od nas tego, żeby te fekalie jednak zostały w jachcie, czy szara woda zostały w jachcie, dlatego mamy taką możliwość zbiorników. Przeważnie konfigurujemy jednostkę 500 litrów wody, który się znajduje pod koją dziobową. Daje to bardzo dobrą autonomię jednostki. Zależnie od silnika wtedy wybieramy sobie zbiornik na diesla, przeważnie, bo oczywiście mówimy tutaj o standardowej jednostce napędowej, ponieważ możemy mieć jeszcze hybrydę i elektryka, tak jak wspomnieliśmy wcześniej. No i zostają nam dwa zbiorniki, które mogą być zbiornikami na fekalia, może być to również dodatkowy zbiornik na ropę.
Ja tutaj też kątem oka zauważyłem tak zwany kaczy dziób, prawda?
Tak.
Z przodu, który...
Platforma dziobowa, kaczy dziób, różne ma to nazwy.
Czyli to jest to rozwiązanie, o którym wspominałeś na początku, gdzie daje użytkownikom możliwość też wejścia, tak, na pokład.
Tak, niektóre akweny jakby dają możliwość zejścia z dziobu, aczkolwiek głównie jednak utrzymujemy jacht rufą.
Jeśli podoba Ci się to, ile serca wkładam w każdy materiał przygotowany dla Ciebie, masz możliwość postawienia mi pysznej kawy, która da mi odpowiedniego kopa do nagrywania kolejnych kreatywnych filmów dla Ciebie. Link w opisie filmu. Buy Coffee. Dziękuję. No i teraz, Jakub, dochodzimy do serca tego rozwiązania, o którym wspominałeś na samym początku, czyli o schodkach na fly, których totalnie nie widać z rufy. Ja ich kompletnie nie zauważyłem, zajmują bardzo mało miejsca. Jest to rzeczywiście innowacyjne rozwiązanie, bardzo ciekawe. Powiedz, jak na to wpadliście? Czy to jest wynik właśnie podpowiedzi od użytkowników, czy to jest jakiś koncept projektanta? Bo szczerze mówiąc, nie spotkałem się na żadnym jeszcze jachcie z takim rozwiązaniem.
Jest to rozwiązanie, które jakby, tak jak wcześniej mówiłem, pomagało nam uzyskać jakby przestrzeń w kokpicie, nie psując jej, także wykorzystujemy w pełni cały kokpit. Obawialiśmy się jedynie jakby, że może nam to przeszkadzać podczas sterowania jednostką, aczkolwiek po chwili uznaliśmy, że w ogóle nawet nie zwracamy na to uwagi.
No tak, bo ta część jest całkowicie oszklona, te schodki są tutaj tak naprawdę przezroczyste, tak? Więc widoczność mamy praktycznie tą samą. Rzeczywiście chyba sternikowi kompletnie to nie przeszkadza, a tak, ale pomaga, tak?
Ale pomaga,
Duże rozwiązanie.
ponieważ widzi, co robi załoga.
No dokładnie. I mamy tutaj ogląd, sternik ma ogląd na sytuację, widzi, kiedy załoganci wchodzą na flya. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie. To co, idziemy na górę.
I zobacz, jak jest bezpieczne.
Jesteśmy już na flyu, weszliśmy przez te niecodzienne schodki z przodu. Opowiedzmy tutaj troszkę o tym flyu. Czym on się charakteryzuje? Co tu jest ciekawego?
Mamy dwie wersje tej jednostki. To jedna jest w wersji oczywiście sedan, gdzie mamy po prostu pokład słoneczny bez dodatkowej sterówki, a drugim pokładem, drugim dachem, możemy to nazwać, jest tak zwany właśnie flybridge. Czym się flybridge charakteryzuje? Mamy dodatkowe miejsce sternika z bardzo wygodnym siedziskiem. Widzisz? Całkowicie inna perspektywa żeglugi.
Tak, totalnie. I też w odróżnieniu od innych flybridge'y tutaj nie mamy aż tak wysokich tych relingów. Mamy dużo większe pole widzenia, nie? Z tego poziomu.
Tak.
Naprawdę, ja się tutaj mogę wychylić w prawo, w lewo i widzę od razu z tego poziomu siedząc, co się dzieje na morzu, na oceanie, tak? No to jest mega fajne rozwiązanie. Czy tutaj mamy zdublowane wszystkie systemy?
Tak, jest to zdublowany system, też wszystko widzimy. Mamy tutaj też kontroler od sterów strumieniowych, mamy zdublowany Zdublowaną manetkę, zdublowany silnik oraz ploter, na którym możemy wyświetlić to samo, co wyświetlamy na głównym stanowisku sternika.
Tutaj. Tutaj widzę też, akurat kliknąłem w tym momencie podgląd pod kamery. Ile mamy tej kamer na pokładzie?
Na tym jachcie mamy jedną, możemy zrobić tak zwane nawet 360 stopni, aczkolwiek zrobiliśmy tylko i wyłącznie jedną kamerę.
Mhm.
Ona bardzo pomaga przy manewrach portowych.
Widzimy, że tutaj ten fotel jest lekko składany, tak?
Tak, aczkolwiek to jest tylko oparcie, to akurat służy i pomaga nam w transporcie, żeby obniżyć wysokość transportową jednostki, ale ciekawą rzeczą jest przygotowane miejsce na dodatkową lodówkę.
Mhm. Tutaj gdzie siedzę w tej chwili?
Tak, dokładnie.
Mhm. Czyli w tej chwili tej nie mamy, ale tutaj możemy...
W tej chwili mamy bakistę.
Mhm. Co mamy w tym miejscu?
To są po prostu jakieś dodatkowe bakisty, w których możemy przechować materace, oparcia i inne elementy, których nie chcemy znosić po prostu na dół.
Mhm. Wspominałeś, Jakub, tutaj o dużej kompatybilności tego miejsca. Jak możemy to przeformatować i co nam to da?
Generalnie możemy tutaj wyjąć stolik, postawić w tym miejscu. Akurat ten jacht nie jest w to wyposażony, ale mamy możliwość postawienia tutaj stolika, tak więc mamy wtedy taką pełną przestrzeń do biesiadowania na flybridge'u.
Mhm.
Jak również w tym miejscu mamy umieszczone takie dodatkowe elementy, które dadzą nam możliwość wypełnienia tej przestrzeni.
Na upartego możemy tą przestrzeń nawet wykorzystać na spanie i obserwowanie w nocy gwiazd, nie? Jeżeli temperatura nam na to pozwoli.
Tak, jak najbardziej. W jachtach, które żeglują po ciepłych wodach, bardzo często wyposażamy tą jednostkę i tutaj tą górę w dodatkowe bimini, które jest po prostu zadaszeniem od słońca, które dość doskwiera w takich regionach jak Chorwacja, Grecja, no, takich trochę cieplejszych, tropikalnych rejonach.
Mhm. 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 Dokładnie. Jakub, podsumujmy w takim razie tą 13-metrową jednostkę od Northmana. Powiedz nam proszę i nie zasmuć nas, ile musimy zapłacić za taką podstawową wersję.
No i Was tutaj nie zasmucę, bo podstawowa wersja z niedużym silnikiem 57-konnym kosztuje 249 tysięcy euro netto.
Mhm. No to jest rzeczywiście bardzo atrakcyjna cena. Dlatego, moi drodzy jachtomaniacy, zapraszam Was na stronę Northmana, zapraszam Was na mój kanał, gdzie będziemy testować różne jednostki Northmana, a w tej chwili przechodzimy się na troszkę mniejszą jednostkę, 10-metrową 1050 Trawler, prawda?
Tak, zapraszam serdecznie.
Moi kochani, teraz pokażę Wam coś, co spowoduje, że znowu spadną Wam kapcie z nóg. Northman ma takie rozwiązania, które są naprawdę znowu praktyczne i powodują, że po prostu wygodniej jest nam korzystać z tej jednostki. Jest to po prostu nasz pokładowy odkurzacz. Tą końcówkę wkładamy tutaj do gotowego elementu, który nam zasysa powietrze. Tą rurkę wkładamy tutaj. Ta rurka również dodatkowo ma jeszcze możliwość Rozciągnięcia, więc wydłuża nam tutaj odległość, którą możemy dysponować tym odkurzaczem. Tutaj przy tym mechanizmie mamy włącznik odkurzacza. Ja w tej chwili, żeby nie zagłuszać mojej wypowiedzi, go wyłączyłem, ale myślę, że to jest kolejne rewelacyjne rozwiązanie, które ułatwia nam możliwość zadbania o porządek na jachcie. Kochani, ta rura w tej chwili jest oczywiście zwinięta, ale ona ma takie właściwości rozciągające, że jesteśmy w stanie z nią dojść, jak się dowiedziałem, nawet na drugi jacht. Zobaczcie, jak ona się rozciąga. Bez problemu dojdziecie tutaj na rufę, bez problemu z tym odkurzaczem dojdziecie na dziób. Więc ja w tej chwili zabieram się za sprzątanie tego jachtu. Mam nadzieję, że podobała Wam się prezentacja tej 13-metrowej jednostki od Northmana. Żegnam się z Wami i zapraszam na recenzję i prezentację drugiego jachtu od tej marki.
Zapraszam Cię na inne jachttury na moim kanale i nie zapomnij o subskrypcji.